Hejka! Podobnie jak rok temu, dziś chciałbym z wami skonfrontować trzy tegoroczne propozycje na moby, które Mojang zaproponowało nam w poprzednich dniach i na które będziemy mogli oddać swój cenny głos. Dla zasięgu zostaw proszę łapkę w górę, by jak najwięcej graczy mogło trafić na ten materiał i wiedziało wszystko, co jest wiadome i potwierdzone o mobach i nie powtórzyła się historia sprzed lat, kiedy to gracze źle zinterpretowali filmy Mojangu i myśleli, że Glowsquid będzie hipnotyzował, Allay będzie duplikował przedmioty, a Rascal będzie rzucał tylko zaklęty żelazny kilof. Tutaj nie ma faworyzowania żadnego z kandydatów, zresztą sam jeszcze żadnego nie wybrałem. Jest tylko rzetelne ich przedstawienie. Pamiętaj o tym, żeby głosować na moba, który jest twoim faworytem i to ty chciałbyś go zobaczyć w grze. Nie patrz na jakichś youtuberów czy inne osoby, które namawiają cię do oddania głosu na propozycję, która do ciebie nie przemawia. Podoba ci się koncepcja pingwina? Oddaj na niego głos. Chciałbyś w grze pancerniki? Głosuj. A może jednak krab? Dawaj! Nic nie stoi na przeszkodzie. W tym roku Mojang zdecydowało się dać nam zwierzaki z świata rzeczywistego, które jakkolwiek będą funkcjonalne. Teraz, tak samo jak rok temu, głosować będziemy nie na Twitterze, a między innymi na serwerze Bedrock Edition i po doświadczeniach sprzed roku uważam, że to jest najciekawsza opcja, ale oprócz tego oddamy głos w naszym launcherze i na stronie minecraft.net. Jeśli będzie trzeba, stworzę dla Was materiał odnośnie głosowania i pokażę, jak głosować. No nic, przejdźmy do konkretów. Moby zderzę ze sobą w porównaniu z kilkoma podpunktami, a mianowicie wygląd, wielkość i cechy, występowanie, indywidualne przedmioty związane z mobem, jego funkcjonalność, jego użyteczność, jego animacje, jego pasywność, co zmieni w grze, a także rzeczy z animacji, które mogą być mylnie zinterpretowane jako rzeczy do dodania. Omówienie zaczniemy chronologicznie i pierwszym mobem, jakiego poznaliśmy, jest krab. Jest to niebieski mob o szerokości około jednej kratki. Posiada parę pomarańczowych szczypiec, z tym, że jedne z nich są znacznie większe od drugich. Z charakterystycznych rzeczy w jego wyglądzie to są niewątpliwie 6 sztuk odnóży, ciekawie wyglądające nozdrza, a także biała jego dolna część. Występować będzie tylko na dość świeżym biomie, jakim są namorzynowe bagna, pośród wszędobylskiej tam gęstej roślinności. Konkretnie mówiąc, chodzi o liany na namorzynowym drzewie. Dzięki temu krab stanie się ekskluzywnym mobem dla tego biomu, gdyż aktualnie ma tylko jeden beżowy ekskluzywny wariant żaby, ale wciąż to nie jest indywidualny mob dla tego biomu, gdyż te występują jeszcze na zwykłych bagnach. Wraz z dodaniem do gry kraba z pewnością dostaniemy minimum dwa przedmioty związane z mobem. Pierwszy z nich to przedmiot techniczny, niedostępny na survivalu, czyli jajko spawnujące, natomiast drugi to jego wielki szczypiec, który widzimy na animacji.
Mob będzie funkcjonalny, gdyż wspomniany jego wielki szczypiec przyda się graczom, którzy lubią w Minecraft budować, zwłaszcza na survivalu. Konkretnie mówiąc, chodzi o zasięg stawiania bloków. Ten w grze jest dość niewielki, a dzięki szczypcom ma zostać on zwiększony. Niestety nie wiemy, na jakiej zasadzie to ma działać, bo spekulacje są różne. Mi się wydaje, że szczypce umieszczać będziemy w drugiej ręce, choć niektórzy sądzą, że w związku z tym pojawi się nawet nowy slot, ale pamiętajcie, to są wciąż przypuszczenia. Jeśli chodzi o użyteczność, ciężko tutaj spekulować. Wszystko zależy od działania nowego przedmiotu. Jeśli będzie to przedmiot, który podobnie jak luneta się nie zużywa, krab po jednorazowym spotkaniu stanie się raczej mało użyteczny. Natomiast jeśli Mojang zdecyduje się dodać mu pasek wytrzymałości jak narzędziom, wówczas faktycznie warto będzie zdobyć wiele sztuk szczypców, aczkolwiek znowu, najpewniej wtedy będzie na nie można nałożyć zaklęcie mending, przez co potrzeba zdobycia kolejnych może stać się niepotrzebna. Myślę, że istnieje niewielka szansa na dedykowane zaklęcia dla przedmiotu, które mogłyby jeszcze bardziej zwiększyć zasięg stawianych bloków, ale podkreślam, to tylko spekulacja. Jeśli chodzi o jego animację, to krab porusza się chodząc bokiem. Również bokiem mogą chodzić po drzewach namorzynowych, a także, co ciekawe, są w stanie z nich zeskoczyć, co możliwe podpowiada nam, że mob będzie albo bardzo odporny na obrażenia od upadku, albo w ogóle nie będzie ich dostawał, jak na przykład kot. Uwielbia machać swoim wielkim szczypcem. Mob wychodzi na to, że będzie pasywny albo neutralny, bo jest szansa, że jeżeli go zaatakujemy, ten zada nam jakieś obrażenia. Z pewnością nie będzie mobem agresywnym. A co pojawienie się kraba zmieni w grze? Będziemy mieli nowy przedmiot, czyli jego szczypce. Większy zasięg stawiania bloków to gratka dla ludzi budujących na survivalu. Namorzynowe bagna zyskają swojego unikalnego moba, którego nie mają przez anulowanie świetlików. W kwestii rzeczy, które są w animacji, a raczej nie są częścią aktualizacji, to pluski wody, które widać przy wskakiwaniu jednego z bohaterów do morza. Kolejnym mobem, jakiego weźmiemy na tapet, jest pancernik. Jest to stricte brązowy mob z odstającymi uszami, różowym pyszczkiem, a także pancerzem. Potrafi zwinąć się w blokową kulkę. Zrobi to, gdy albo go czymś zaskoczymy, co najpewniej oznacza jego przestraszenie się przez na przykład zaatakowanie, a także będzie w tej postaci występował naturalnie, gdy go znajdziemy. Ten powinien być zwierzakiem wielkości około jednego bloku. Widać to wyraźnie, gdy jest zwinięty. Na animacji jest wielki na szerokość jednego bloku. Znajdziemy go tylko na rozległych terenach sawanny, pośród wysokiej trawy. Dzięki pojawieniu się w grze pancernika, sawanna w końcu dostanie swojego ekskluzywnego moba. Z czasem Mojang może zdecydować się zaktualizować sawannę, która przed laty odpadła w głosowaniu, przez co z ekskluzywnych mobów dojdą strusie, a także termity, którymi, co ciekawe, pancernik może się odżywiać. Oczywiście nie łączcie proszę dodania pancernika z dawną aktualizacją sawanny.
Jeśli Mojang faktycznie mają zmienić w aktualizacji 1.21, to zrobi to niezależnie od wyników głosowania na moby. W kwestii indywidualnych przedmiotów, jakie wraz z pancernikiem dostaniemy, to oczywiście jego jajo spawnujące, scute, czyli po polsku tarczka, która będzie przez niego upuszczana, choć nie wiemy czy losowo, podczas dorastania jak w przypadku żółwi morskich, czy też po zabiciu. Z owej tarczki będziemy mogli zrobić nową zbroję dla naszego psa. Pod tym względem pancernik ma najwięcej przedmiotów ze wszystkich mobów, jakie nam zaprezentowano. Funkcjonalność pancernika, o jakiej obecnie wiemy, ogranicza się do przed chwilą przytoczonych scutów, z których zrobimy zbroję dla wilka. Ta najpewniej będzie tak samo jak w przypadku zbroi dla konia, niezniszczalna, a także bez możliwości wrzucania wzorów na zbroję. Animacja, jaką możemy zaobserwować, to oczywiście podskoczenie i zarówno zwinięcie, jak i rozwinięcie się z postaci kwadratowej kulki. Będzie mógł coś wąchać, co widać po jego pyszczku oraz zatrzepocze swoim łebkiem. Niewątpliwie pancernik będzie pasywnym mobem, a jednocześnie bardzo strachliwym. Co pojawienie się pancernika zmieni w grze? Nasz wilk będzie bezpieczniejszy dzięki zbroi, sawanna w końcu zyska swojego ekskluzywnego moba, a także krajobraz biomu stanie się niewątpliwie piękniejszy dzięki zwiniętym w kulkę, a właściwie w kwadrat pancernikom. No i trzecim, a zarazem ostatnim mobem, jaki może pojawić się w Minecraft 1.21 jest pingwin. Ma to być mob typowo czarny z białym brzuchem, różowymi łapkami, czerwonym dziobem i żółto-złotymi elementami na głowie. Podobnie w animacji widzimy, że wielkość pingwina mniej więcej może być w kwestii szerokości na jeden blok, ale za to wysokość to już jest tyle co nasza postać, co widać na porównaniu z Lady Agnes, której wysokość to około 1,5 bloku. Pingwiny są nieco niezdarne na lądzie, aczkolwiek w wodzie są eleganckimi pływakami. Występować mają również na jednym biomie i są to kamieniste brzegi. Biom jest bardzo zaniedbany w grze i nie ma nic ekskluzywnego, więc dzięki pingwinom będzie sens ich szukać. W kwestii przedmiotów niestety tutaj jest najgorzej, gdyż pingwin jedynie co dostanie to jajo spawnujące. Nic nie wspomniano nam o żadnym przedmiocie. Za to poinformowano nas o specjalnej, ekskluzywnej funkcji, a mianowicie czymś podobnym do delfina, tyle że tak jak delfin dając nam efekt gracji daje nam boosta, gdy pływamy w wodzie, tak pingwin ma nas przyspieszać, ale kiedy jesteśmy w łódce. Na pojedynczym oceanie ma to sens, ale w przypadku podróżowania przez ląd pingwina najpewniej będziemy musieli zostawić ze względu na jego mierne poruszanie się po lądzie i w przypadku kolejnego oceanu znaleźć będzie trzeba następnego moba. Niemniej z tego względu jego użyteczność niemal się nie wyczerpuje i przy każdorazowym płynięciu będziemy chcieli szukać pingwinów. W kwestii animacji mob będzie bardzo bogaty. Przede wszystkim rewelacyjnie wyglądająca animacja pływania, wyskakiwanie z wody na ląd, po czym zobaczymy świetne ślizganie się na brzuchu, podczas chodzenia rozkładają skrzydła i poruszając się gibają się na boki i co bardzo interesujące, gdy spadają do wody, również towarzyszyć ma im specjalna animacja przypominająca utracenie równowagi, jak i samo spadanie będzie wyglądał ciekawie, przez to, że są przerażone.
Oczywiście, mob też będzie typowo pasywny. Co jego obecność zmieni w grze? Kamieniste brzegi, o których praktycznie nikt nie pamięta, staną się ciekawsze ze względu na swoją jedyną unikatową cechę. Pływanie łódkami stanie się szybsze, jeśli będziemy mieli obok siebie pingwina, choć w erze elytry wielu graczy z tego i tak nie skorzysta. Dostaniemy też moba bogatego w wiele świetnych animacji. W kwestii rzeczy, które mogą zostać mylnie zinterpretowane przez filmik promujący pingwina, to kwestia widocznych plusków wody, dynamiczne światło, które widzimy po wpadnięciu latarni do wody, a także przynoszenie nam wyrzuconych przedmiotów przez pingwiny. Przynajmniej nic o tym oficjalnie nie wiemy. O tym, że zbudowane statki pływają, chyba wspominać nie trzeba, że to tylko na potrzeby tego filmiku. Przedstawiłem wam jak najbardziej obiektywnie się da wszystkie propozycje na moby. Sam osobiście nie wiem, na co oddam głos, bo w sumie wszystkie trzy chętnie bym zobaczył w grze i rzeczy, które dodają, jak najbardziej mi odpowiadają. Napisz w komentarzu, który mob jest twoim faworytem, który jest średni, a który najgorszy. Czyli w wielkim skrócie wypisz swoje top 3 mobów w tegorocznym Mob Vote. Głosowanie zaczyna się 13 października od godziny 19 i kończy się 15 października o godzinie 19:15. Gdy tylko się zacznie, odpalę live i przy was pozwiedzam sobie mapę na serwerze Bedrock Edition. Dzięki wam wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!